Proszę.
Chciałem dodać coś do co pani Aldona powiedziała. Na temat tego, że drogi nie wytrzymają. Drogi nie wytrzymają, bo są robione niezgodnie ze sztuką. Jest kruszywo okrągłe. Ja tu miałem w samochodzie, zostawiłem doświadczenie. Chciałem właśnie pokazać, jak się robią kolejny na naszych drogach. Kolejny to jest specjalność tylko polska. Nigdzie ani w Egipcie, ani na północy nie ma kolejn. Tak samo nie słyszałem, że estakada nie wytrzyma. Nasze samochody 44 tony jeżdżą kilka na dzień i nikt nie czekał. Wjeżdżał. Nikt nie czekał. Estakada wytrzymywała tyle, ile trzeba. Natomiast nawierzchnie nie wytrzymują, kolejny się tworzą, bo powinno być kruszywo łamane, które płasko jedno na drugim leży, a te jajeczka czy kamyki to się rozsuwają.
Czyli nie otaczaki, a normalnie kruszywo.
No, rozsuwają się. Nie wierzę,
Ale weszliśmy w technologię, to chyba...
że rafineria nie zrobi dobrego asfaltu, zrobi na pewno taki asfalt, jak norma wymaga.
Po prostu nie tematem.
A że powiedzmy, no, jest kruszywo nie takie wsypane, no.
Na Armii Krajowej są kolejne dzisiaj.
Cały transport jest kontrolowany przez Inspekcję Transportu Samochodowego.
Oszczędnościowy problem.
Czemu nie ma kontrolerów wykonania inwestycji w czasie budowy tego? Ile to nas potem kosztuje? Frezowanie, naprawianie tego. Codziennie każdy metr tej pracy powinien być kontrolowany. A tutaj tak, inspektor transportu samochodowego, on się czepi tego, że 10 cm jest za wysoko załadowane, chociaż to nie, poza tym, że to koliduje z przepisem, to nie koliduje z niczym.
Może mu ściąć wiadukt.
Tak samo inspektor transportu samochodowego powiedzmy zatrzyma kierowcę i kierowca nie może dojechać do domu pół godziny, bo już na tachografie mu się wykreśli. I co robi kierowca? Najczęściej przekracza prędkość tam, gdzie może przekroczyć. Bo nie może przekroczyć maksymalnej prędkości, bo mu wykresówka pokaże. Ale czy on przez wieś jechał szybciej czy wolniej? Także te niby mądre przepisy odbijają się przeciwko. Przecież ile było w tej chwili wypadków z udziałem samochodów. Tak samo następna rzecz, nie zdążyłem powiedzieć. Ja nie wiem, to jest, czym to jest spowodowane, że jeszcze rosną drzewa, niemi zabójcy przy drzewach. Przecież połowę wypadków śmiertelnych jest
To nie drzewa winne, to wariactwo prowadzących.
Proszę?
To wariactwo prowadzących.
Myślę, że to nie w tym kierunku.
Nie. Nie ma takich rzeczy w Niemczech, nie ma takich rzeczy w Szwecji, nic się nie dzieje i tam nie ma wypadków. A u nas co kawałek drzewo, drzewo, drzewo.
I te drzewa...
Tam nie ma, przepraszam, tam nie ma wypadków, ponieważ jak ja jeździłam rowerem, ja jeżdżę rowerem wyłącznie, po Holandii, po Szwecji, po Berlinie, ja się tam czułam, miałam absolutny komfort. Ja się czułam bezpiecznie, bo ja wiedziałam, że ja mogę jechać drogą szybkiego ruchu poboczem i ja się czułam tam bezpiecznie, bo wszyscy na mnie uważają. I to nie dotyczy tylko roweru. Po prostu tam jest kultura jazdy. Tam jest kilka samochodów, jest dom w Szwecji, kilka samochodów w rodzinie i nigdy nie
Budujmy nasz kraj.
Panie Stanisławie, nie walczmy z drzewami, bo to nasze zdrowie.
widziałam
Lasu jest dosyć.
wariactw na szosach.
Nie,
Roślin.
Nie widziałam.
nie, nie, przyjacielu.
Ja się tam czułam
No to
Dobrze, proszę
bezpiecznie.
zabijajmy się.
Państwa, ale nasza debata ma swoje prawa
Zabijajmy się.
Ja każdego drzewa będę broniła
I reguły.
i reguły.
po prostu.
Powracamy do...
Jeszcze jedno słowo, przepraszam. Pani tu wspominała o kursach. Dla mnie kursy to są zmarnowane pieniądze. Żeby ktoś był fachowcem, to musi coś robić, musi być w warsztacie, musi mieć warunki do nauczenia się. Tak werbalnie się nikogo, żadnego zawodu nie nauczy.
Ale kursy przeprowadza się też w warsztatach, więc tu nie chodzi o teorię, a prawdziwą naukę zawodu.
Nie, nie, to trzeba 2-3 lata popracować i wtedy można mówić, że ktoś jest tam tym czeladnikiem czy robotnikiem wykwalifikowanym.
Dobrze.
Za taki 2-3 miesięczny kurs, czy nawet półroczny nic nie daje.
Ale wracamy do naszej
Tak.
Dobrze?
debaty.
Okazuje się, że daje.
Państwo są kandydatami do sejmiku. W jaki sposób chcecie kontaktować się już po wyborze ze swoimi wyborcami? I czy na przykład, tutaj chciałem coś podsunąć, myślicie o tym, żeby organizować na przykład debaty obywatelskie nad konkretnymi jakimiś problemami, które są w regionie? Tym razem zaczynamy od Pani.
No ciężko westchnęłam, ponieważ w zasadzie takich debat nie było w tej kadencji. Ja uważam, że powinny być, ja po prostu uważałam również jak...
Ale były jednocześnie problemy, których te debaty mogłyby dotyczyć.
Oczywiście, że tak. No, wszystkie problemy województwa mogą być, prawda, wspomagane, że tak, rozwiązywanie tych problemów właśnie takimi debatami, konsultacjami społecznymi. I ja w ogóle byłam przekonana, że kandydując do sejmiku, to ja będę musiała jeździć po całym województwie i rozmawiać z ludźmi. No, okazało się, że nie. I to mnie bardzo zdziwiło. Ponieważ problemy dotyczące województwa są bardzo różne i w bardzo różnych regionach. No, ja kandyduję z Gdańska, ale jednocześnie będąc w sejmiku głosuję, na komisji zabieram głos w sprawach nie tylko Gdańska, prawda, tylko no właśnie Nowego Dworu, Żuław, Człuchowa i to się obejmuje. I uważam, że takie debaty są, takie spotkania są bardzo potrzebne. W Radzie Miasta były wyznaczone dyżury, no myśmy nie mieli, ale no głównie ja się komunikowałam pocztą mailową, to mnie po prostu mój adres mailowy jest, prawda, dostępny i po prostu Wyborcy zwracali uwagę na pewne problemy, no po prostu przesyłając mi informacje pocztą elektroniczną. Także to takie też trochę ułomne, bo w zasadzie powinny być, no tam, no przypuśćmy, czy raz na pół roku, czy w razie konkretnych, no konsultacje społeczne są przy projektach jakichś, oczywiście to się przeprowadza konsultacje społeczne, ale spotkania radnych tak uważam, że absolutnie powinny być.
Dziękuję. Pani Aldona.
Ja uważam, że radny każdego szczebla wybierają go mieszkańcy, ale my chcemy. Nikt nas do tego nie zmusza. I w związku z tym, jeżeli głosują na nas mieszkańcy gminy, osiedla, czy województwa, czy kilku powiatów, powinniśmy realizować częściowo chociaż ich wolę. I wobec tego spotkania z wyborcami są niezbędne. Nie wiem, czy to powinno się odbywać raz na kwartał, czy raz na pół roku, po to, żebyśmy znali ich potrzeby. Bo my jesteśmy, samorząd jest po to, żeby realizował potrzeby mieszkańców. To nie jest tak, że mieszkaniec jest dla samorządu, tylko samorząd jest dla mieszkańca. I tylko poprzez kontakty bezpośrednie z ludźmi, czy ich przedstawicielami musimy znać ich potrzeby, bo te potrzeby są różne we wszystkich regionach. Niektóre potrzeby są niemożliwe do zrealizowania, ale część jest na pewno możliwych do zrealizowania. Po to kandydujemy do sejmiku, żebyśmy mogli pomóc tej społeczności i także sobie w realizowaniu celów właśnie dla tych ludzi. Te spotkania są niezbędne. Myślę, że moje zdanie jest takie, żeby chociaż na pół roku radni to są ludzie o różnych specjalnościach i powinniśmy się zapraszać wzajemnie.
Bo to takie, przepraszam,
Ja akurat myślę, że najwięcej wiem o rolnictwie. Powinniśmy się z sobą współpracować, bo zresztą tak sejmik współpracuje, żeby tam przyjeżdżali różni fachowcy, bo czasami ludzie mają o coś pretensje, mieszkańcy, co jest naprawdę niemożliwe. I jeżeli to o tym im powie fachowiec z określonej branży, że czasami takie działanie jest przeciwko tej społeczności, po prostu zamyka dyskusję.
ja chciałam jeszcze chciałam dodać, że my jesteśmy radnymi sejmiku, albo no, czy teraz <laughs> będziemy, prawda, radnymi sejmiku i zajmujemy się takimi w zasadzie makroproblemami trochę województwa, ale każdy radny ze swojego rejonu ma masę interwencji i to i takich jednostkowych, że na przykład MOPS gdański kogoś głodzi.
Dziękuję.
No, walczyłam 1,5 roku mężnie, co i moja interwencja to było jeszcze gorzej, no, w końcu przewalczyłam. I pełno takich interwencji jest, o, tu przychodzą gdzieś tam niedaleko są schodki, no więc powalczyłam i schodki są zrobione. I pełno takich interwencji, które właśnie powinny wypływać na spotkania, prawda? Bo mnie ktoś tam znalazł i zaczęli mnie dręczyć, nie mogłem, co wyszłam z domu, to mnie tam sąsiedzi dręczyli o coś tam i w końcu, no więc ja, żeby mnie przestali dręczyć, to ja, mnie to nie było, to ja, prawda, interweniowałam skutecznie. I pełno jest takich właśnie drobnych spraw, które no, powinny być na zebrania, nie każdy ma internet, nie każdy znajdzie adres. Przepraszam.
Pan marszałek.
Szanowni Państwo, no, mi oczywiście z racji funkcji no, najłatwiej jest komunikować się przy podejmowaniu wszelkich decyzji, które są przedmiotem obrad czy zarządu województwa, czy sejmiku. Natomiast jakby tą rzecz dotyczącą komunikowania się, rozmów, konsultowania trzeba podzielić w mojej ocenie jakby na kilka sfer. Po pierwsze jest zakres uchwał, które podejmuje sejmik i tu każdy swoimi drogami osobistymi powinien konsultować to, co dotyczy oceny jego wyborców w stosunku do aktu, który ma być głosowany. Oprócz tego ustawy przewidują obligatoryjność konsultacji, czyli jeżeli podnosimy jakąkolwiek uchwałę w sejmiku, która wymaga ustawowych konsultacji ze związkami zawodowymi, to ja się spotykam z poszczególnymi przedstawicielami związków zawodowych, a w służbie zdrowia, którą również reprezentuję, jest ich sporo, w związku z tym tych rozmów jest dość dużo.
No tak.
Ale oprócz tego jest bardzo ważne dwa aspekty. Po pierwsze, jeżeli mamy być, a myślę coraz bardziej jesteśmy społeczeństwem obywatelskim, to dużą sferę i dużą rolę odgrywają organizacje pozarządowe. To jest zadanie, które spoczywa na wszystkich szczeblach samorządów, od gminnego do wojewódzkiego, uchwalanie programu współpracy z organizacjami pozarządowymi, tematów. I to jest bardzo ważny element. Ja tylko powiem, że z miejscowości czy terenu, którego się wywodzę, na początku lat 90. mieliśmy 4 organizacje pozarządowe, dzisiaj ponad setka organizacji.
Tak. Na szczęście rośnie, tak.
To pokazuje, że stajemy się coraz bardziej państwem obywatelskim, gdzie obywatel poprzez reprezentację swoją w różnego rodzaju organizacjach może wpływać, reprezentować swoje stanowisko przy podejmowaniu uchwał. I ostatnim elementem, tym, o którym tutaj mówiła pani Ania, to jest ingerowanie, czy jakby próba pomocy w wszelkiego rodzaju jednostkowych sprawach. I czy to należy do kompetencji radnego wojewódzkiego, czy nie, on ma obowiązek, bo on jest reprezentantem wybranym wprawdzie do Sejmiku Województwa Pomorskiego, ale w sprawach dotyczących pomocy, którą dana osoba potrzebuje, powinniśmy być tutaj czuli, jak to robić. No, to jest prawda, że ci, którzy potrzebują najbardziej pomocy, nie mają łatwego dostępu do internetu.
No właśnie.
W związku z tym komunikowanie się tylko, choć jestem zwolennikiem tej komunikacji internetowej, ale ci najbardziej potrzebujący mają utrudniony dostęp. Stąd też nasz projekt w województwie zbudowania sieci, szczególnie na terenach wiejskich, czyli takich terenach nie związanych z aglomeracją, od tak zwanych kioskach internetowych, gdzie każdy bezpłatnie będzie miał do tego dostęp. Ale bardzo ważną, istotną rolę Mając już 20-letnie doświadczenie, to jest jednak bezpośredni kontakt i rozmowa, obojętnie jak to sobie wymyśli, czy przypadkiem, czy na wycieczce, czy na
Bezpośredni kontakt.
Chociaż jest trudny.
spotkaniu. To jest trudne oczywiście, bo trudno sobie wyobrazić, żeby osoba, którą tutaj jak my kandydujemy z 5 powiatów, żeby ktoś przyjechał z powiatu kwidzyńskiego na dyżur do Gdańska.
Powinny być dyżury.
Gdańska.
W związku z tym pozostaje, natomiast pozostaje kwestia spotkań na różnego rodzaju uroczystościach, spotkaniach, seminariach i tak dalej, które odbywają się w danym okręgu.
To w swoim miejscu, why not?
I to jest najlepsza forma rozmowy.